Jestem ślepy. W świecie pogrążonym w ciemności. Moimi oczami naprawdę jest Biblia. Duch Święty przynosi światłość i zrozumienie. Wszystko przenika śmierć. Tylko w Biblii kryje się prawdziwy skarb i życie. Jestem uwięziony w tym życiu, pod powierzchnią śmiertelnych fal. Żyję na bezdechu. Ktoś ukradł mi serce. Czuję tylko pustkę po miłości. Ile to już minęło lat? Pod powierzchnią śmiertelnych fal. Miłość odgania śmiertelny świat. Stoję otoczony przez braci, skąpany w światłości z góry. Nade mną unosi się cudowny ptak. Duch Święty nade mną czuwa. Odgania wojenny strach. Przemierzam wzburzone morze, w którym czai się zło. Moim okrętem miłość, którą bezpiecznie przewożę do nowego brzegu. Minąłem szalejącą burzę, przede mną jeszcze nie jedna. Moją kotwicą krzyż, wiozę go do nowego brzegu, by zakotwiczyć się w spokoju i bezpieczeństwie. Kierunek wskazuje mi spadająca gwiazda. Tonę w morzu łez. Atakują mnie żarłoczne ryby. Nade mną Bóg wyciąga do mnie pomocną dłoń. Przeczytaj instruktaż obsługi życia i uchwyć się miłości, którą zsyłam z góry. Uczę się doskonałości. Światłość odgania mrok. Nade mną czuwa nauczyciel i unosi się cudowny ptak. Z każdym krokiem bliżej do nieba. Z każdym krokiem schodzę do piekła. Czy wierzę w prawdę, czy wierzę w fałsz? Czy uciekam w chwilową przyjemność, czy upodabniam się w Eucharystii do Stwórcy? Czy wybieram Boga, czy mamonę? Czy pomagam, czy szkodzę? Czy kocham, czy nienawidzę? Jest tylko drabina, jest tylko ta gra.
Niecierpliwie wypatruję bezpiecznego brzegu, miłości zapomnianej od lat. Moim masztem krzyż, dzięki niemu płynę do brzegu, na tratwie ratującej mnie od lat. Wzrokiem odlatuję tam, gdzie cudowny ptak. Pod górę zmierzam do doskonałości. Z trudem wspinam się pod górę do wciąż uciekającego światła. Kroczę po śmiertelnej ziemi. Szukam wiecznych gwiazd. Tonę w łzach, myśląc o utraconej rodzinie. Moje serce krwawi, a z nim Bóg. W sercu znajduję klucz do świadomości i doskonałości. Wciąż między słońcem radości a burzą strachu i depresji. Otwieram się wam. Bezinteresowna miłość. Na dłoni oddaję Ci serce. Na dłoni otrzymuję serce. Wszystko błogosławi cudowny ptak. Oświetla nas złocistą rzeczywistością. Odgania chłodny i śmiertelny mrok. Co jest prawdą o mnie i o świecie? Czy moja radość błogosławiona z góry? Czy upadek wykrzywiającej wody? Czy piękno stworzenia Bożego? Czy dekonstrukcja stworzona przez nas? Czy miłość, czy jej brak?